Ile ludzi ten pociąg w ogóle ten... Jezu, ile ich? To jest kolejny? Tak, to jest kolejny, zdecydowanie, to jest zdecydowanie kolejny. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie ma mnie, nie ma mnie tu. Zostaw mnie. Więc to jest właśnie to. Proszę nie. Giniesz. Ginął? Ile ty masz HP? Pomocy, pomocy, pomocy. On mnie zabije, jak teraz mnie dotknie. Spadła ode mnie! Nie, nie idzie za mną już. Lamus. Nie żyje! A gdzie jest jego skóra? O. Czasami się w ogóle to sprzedanie psuje, bo mi się ekran wtedy... No tu jest jeszcze gościu, ale... To może z pierwszej kamery to zrobię. Uciekł ode mnie, co za... Nie, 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 nie. Nie! Nie zbliżaj się, nie! Nie ma tu żadnej góry. Ty, jakby go przejechał ten. Nie, no nie, to są bandyci. Dobra, bandyci to se tam mogą. Nie, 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 nie ma mnie! Nie ma mnie! Spadajcie ode mnie! Spadać! Spadać ode mnie! Ginę. A! Zaraz ci pomogę, gość. Nie no! No nie! Ząb aligatora mi zabrał! No dobra. Nie będę ich gonić. Prosto z pociągu dosłownie. Na mnie. Może w jakimś następnym odcinku z Wild Westa na przykład, nie wiem, napaść na kogoś. Na bank. Albo po prostu możemy zrobić odcinki jako, nie wiem, na przykład poszczególnie. Ten pierwszy odcinek to ja chcę wyekspić sobie ten przynajmniej 2000, bo to 4500 kosztuje. W drugim odcinku pewnie dokończymy tą stawkę. Mam nadzieję. No pa, no pa, widział mnie. No pa, jak się tu na mnie czaił. No nie boi się mnie. A nie, tak jest.
Fajne to jest, bo jakby oni nie zabijają cię na hita i to jest właśnie. Jezu. Nie widź mnie, proszę, nie, nie, proszę, żebyś mnie nie widział. Ja chcę cię tylko zabić. No co? Jezu, podniosłem mnie. Kolejny mnie nie chce bić. Jezu. Dobra, tym teraz. Ostatni strzał. Dobra. Co? Tu można pływać? Ja myślałem, że to jest płytko. Gdzie są te inne rzeczy? Gdzie jest mięso? Halo. Ej, mięsa nie ma. Czy ja wziąłem mięso? Nie no. Dobra, idziemy. Szybko zdąż, bo ja muszę do Bronze City! Dobra, zdążę. Chyba. Dobra, zdążę. Będę mógł iść do Bronze City. Bo chcę iść do Bronze City sprzedać TTM. Mogłem niby też do Puerto Dorado. <coughs> Tu można kupić oczywiście za Robuxy. Ragdoll. Nie, nie będę teraz tego używać, użyję to w wagonie. Albo nawet tego. Po prostu. Nie, to jest tak dla zabawy, nie? Nie, nie zatrzymuj się. U Kalahana znowu. Tu jest ten, jakby to powiedzieć, Kaniony Raidera. Raiders Canyon, no. To jest detonator, może wam kiedyś pokażę, jak się go zdobywa. To trzeba tam z grobu wykopać i później jeszcze do piwnicy. W takim jednym. Tutaj w kościele trzeba w grobie coś wykopać i trzeba iść do tego ziomka i on z tyłu domu ma takie pomieszczenie i tam. Siema. Już przejechałem? Gdzie ty jedziesz? Przecież oni mnie wybiją mnie tu. Dobra, wracamy, wracamy, wracamy. Dobra, to idziemy do Puerto Dorado. Dużo mam tych rzeczy? Dobra, na spokojnie, myślę, że zbieram. Jeszcze mam 95, więc jeszcze te 40 mi dobiją to. Oj, lag? No tu nie da się przejechać. Nie da się. Nie, to tu jakoś nie jeszcze może. Nie, no dobra, już do Puerto Dorado idziemy. Już jestem tak blisko. Tak. W ostatnim, jeżeli był ostatni update, chyba to było z update'u, konie teraz coraz częściej się przewracają, jeżeli na przykład biegnę, one się potkną o coś, no to wtedy już muszę długo odczekać, aż one wstaną.
Tak. Tylko boję się. No właśnie tego się boję! Nie, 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 nie ma mnie. Nie ma mnie! Nie ma mnie! Nie widź mnie! Nie widź mnie! O kurde! Jak to się stało? Nie, pójdź. Pójdź. Sorry za telefon. Pójdź. Pójdź, błagam, błagam, pójdź. Pójdź. Pójdź stąd. Ty! Mój koń ucieka. Chodź tu. Dobra! Jest Puerto Dorado. Puerto Dorado to jest takie Bronze City lepsze, bo tutaj nic się nie dzieje. Znaczy, jeżeli chcecie na bitki iść, to w Bronze City są tacy, co chcą naprawdę się bić. Chodzi mi o duele. Pojedynki. Tam coś jest. A, to jest ten budynek. No, tu są wszystkie praktycznie rzeczy. A, i tu jest jeszcze Black Market. Pokażę wam wejście do Black Marketu, tylko nie wiem, jak wejść, bo tam jest jeszcze taka furtka, która jest chyba na klucz. No i to jest... To właśnie skreśla to, że nie wiem, jak to wejść. To jest tu? Tu się sprzedaje General Shop, tak. Sprzedaj. No i tak się ogólnie tu zarabia. Tu też można być barmanem i jeszcze na statku. O tym lagowaniu ekranu właśnie mówię. No tak. Tak. Jak się właśnie zepsuje ten ekran, to trzeba niestety wyjść z gry i jeszcze raz wejść i traci się wszystkie zdobycze. Brakuje mi 600, żeby zakończyć ten odcinek, więc ja po prostu jak uzbieram te 6 po prostu to myślę, że pójdę sobie po jelenie. No i tam jeszcze tak. No to po prostu trochę ten. Już jak będę w Puerto Dorado. Jest i pierwszy. Ej, muszę wam to powiedzieć szczerze, to ja się nie spodziewałem, że taki lód może wyjść z jelenia. No w sumie nie dziwne, no. W sumie mogłem się tego spodziewać. Tak myślałem, czy wylatują rogi z jelenia dojrzałego. No ale nie wiedziałem, że Wild West jest taki zaawansowany. Widzowie, zmiana planów, bo zdałem sobie sprawę, że w srebrnym, nie Bronze City, w srebrnym mieście też można sprzedawać. Więc już mam wszystko. Mam dwa poroża, chyba. No. Jeżeli teraz mi się ten bug z ekranem zrobi, to nienawidzę tego, nie? Ale i tak. Lecimy. Jak już będę na miejscu, to jest i tak blisko.
Widzowie, udało się. Mamy 2215 pieniędzy. Pierwszy cel do kupienia tej broni, snajperki, jest udany. W następnym odcinku oczywiście dalej zbieramy. No i ja się już z wami chyba żegnam. No i co? Na razie.